Cześć, jestem Wafel, witam znowu w Arku. Dzisiaj będziemy zwiedzać The Lost Temple, czyli Zagubioną Świątynię. Jednak nie będzie to zwykłe zwiedzanie, bo jest tam dosyć dużo dinozaurów. Jeśli chodzi o to, co robiłem między odcinkami, to wylewelowałem sobie, no i wyklułem naszą lodową wywernę. Ma tutaj już 40 tysięcy życia oraz prawie 6 razy więcej obrażeń i zdobyłem artefakt, jednak to nie było tak naprawdę nic interesującego, po prostu przyszedłem, rozwaliłem wszystkich, jak miałem mało życia, to jadłem mnóstwo mięsa i tyle. Jeszcze takie info, o którym pewnie już wiecie, będzie Ark 2. Nie mam pojęcia kiedy, już miesiąc temu był chyba trailer. Ja dowiedziałem się o tym dopiero teraz, bo mało gram strasznie w Arka. O, tu jest guziczek. <gasps> A, to tak to działa. O kurde. Ładna świątynia, tylko muszę chyba wziąć gammę większą. Troszkę. Coś tu pika. A, że to się zamknie zaraz. I się zamknęło. I tu jest drugi guzik. Dobra. A w to można strzelić. Jakby to rozwalić. Co by się stało? Pewnie to by się zrespiło po jakimś czasie. Ale wolę jednak tego nie rozwalać. I mam tutaj dosyć długi korytarz prowadzący nas gdzieś na dół. I tutaj gdzieś powinna być jaskinia. Tu są dwa artefakty. Ale możemy nosić tylko jeden. I właśnie potrzebujemy tylko jednego. I potem musimy jeszcze sobie wziąć, rozmnożyć nie terizynozaury, Yutyrannusy i pójść do The Lair. Tam pilnuje... Co to jest za... Tam tego wszystkiego pilnuje osłabiona wersja Blood Mother Lystrix, więc potrzebujemy trochę mocy. Tu jest taki zwykły słupek. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych płytek naciskowych. Tu coś się pali. Coś tam świeci. To jest... Co to jest? To są jakieś kryształki świecące. A, no tak. I zalecali właśnie tutaj, żeby mieć parę linek i czekanów. Dobrze, że wziąłem. Trzeba zejść tam na dół? Chyba tak. Ale nie w ten sposób. Oh jeez. Zaraz. Ale to jest na tyle duże miejsce, że ja bym tu z wywerną wleciał. Tylko że aktualnie to nie wyjdę w ogóle. Jak testowałem ten czekan, to on trochę jest taki... On nie bardzo chce działać. Chociaż jakby zrobić...
O, teraz skacze normalnie, a wcześniej zeskakiwał mi. Lecz oby tylko nie było bana na latające stworzenia. Oby można było tu z nimi wejść. Wszedłem. Jest ładnie. Nie jest ładnie. Nie można. No to ładnie. Co to jest tam na dole? Takie dziwne, świecące. A, to zwykłe takie struktury. Skakać czy nie skakać? <gasps> Dobra, gra wybrała za mnie. Po mnie. Nie! Tu jest... Jest źle! Jeszcze elektryczny! Co jest? Ile was tu? Gin, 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 gin. Fastem, fastem, fastem. No nie uszkodzaj mi zbroi! Do góry, do góry, do góry. Fastem. No nie. A tu nie ma gdzie... Tam można. Leżę, leżę. Jak nic. Ale zostało ich niewiele. Co tu zrobić? Czy pod wodą można używać kryokapsuły? Musiałbym zrobić nową kryokapsułę i wziąć jakiegoś... Przynajmniej jedno moje stworzenie podwodne i tam wlecieć. Innej opcji za bardzo nie widzę. To zobaczymy się, jak już to wszystko zrobię. O! Aha! No tak, miałem ze sobą... Chodź tu. Trzeba go tłuc. Ale nie Carbonemysa, no ja pierdzielę, jaki typ. Miałem ze sobą Bulbdoga. I on umarł. Mam nadzieję, że to zadziała. Oj, mam nadzieję. I w dół. Do wody. I cyk! Rozwal ich, rozwal ich, rozwal! Fastem, fastem, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie! No bo oni mnie rozwalą zaraz, chodź! Jestem odporny. Jestem teraz odporny. Wyginiecie. Tak.
Wy też. Furia. Co mi zmienia ta furia? Co to miało być? Co jest? To od tej furii? Czy to coś tak robi? To chyba to coś tak robi. Dobra, czas odzyskać swoje ity. A furia chyba działa tak, że wszystko mnie atakuje. Wszystko, co tylko się da. Dobra, biorę swoje stare rzeczy, chociaż... O Jezu, jakie one są rozwalone. No nie, no. One prawie leżą. Podejdę do tego i obczaję, co to jest. Bo może to jest coś ciekawszego niż takie po prostu ozdobne? Tu muszę uważać. Mogą być te coś plujące kwasem, psujące zbroje bardzo. Wiem, że gdzieś są też dziury z kolcami. Czym ty jesteś? Takim po prostu czymś ozdobnym? Chyba tak. Ja bym poszedł może tam. Obczaju, czy tam coś jest ciekawego? Mogłem wziąć jakąś latarkę. Czy ja mam jakiś moduł latarki? Nie. Nie mam nawet chyba... Nie, mam pochodnie. O, to wezmę sobie zamiast lupy, której tak mi się nie przyda. Raczej. Mogą być chyba też megalanie, które łażą po ścianach i sufitach. Więc muszę też uważać na to. Tu gdzieś coś świeci jakby. A nie wiem. Wydawało mi się, że coś tu jest. Okej, obszedłem to dookoła tutaj, do tego miejsca, gdzie wchodziłem do tego. Ale tu dalej słychać ptaki, a tu nie ma żadnych ptaków. To jest jaskinia. To już nie jest dżungla. A biom? Jungle. Wcale nie potrzebna mi tu pochodnia. Tam była tylko potrzebna. Tutaj jest luzik. Dobra, jeżeli będę machał kursorem po ścianach, nawet jeżeli czegoś nie zauważę, to czujnik to wykryje. Się zmieni kolor kursora. Raczej celownika. Na razie nic. Pusto. Bardzo pusto. Tu mamy jakąś otwartą przestrzeń. Znowu to coś? Słyszeliście to? Jakby coś pływało. Dobra, zdecydowanie to coś jest. Coś harczy. Ale nie mam pojęcia, co to może być. Nie słyszałem tego jeszcze nigdy. Dobra, wyłączcie te ptaki, bo nie pasują. Nic nie widzę na razie, ale kurde. To chyba coś w wodzie jest. Ewidentnie. O, na pewno elektroforusy. Tam jest artefakt jakiś. Tam, tam, tam. Ale nie wiem jaki. Czekaj, czy ja mogę to sprawdzić? Potrzebuję Devourer. Czyli pożeracz. On wygląda trochę jak to. Brzmi jak wieloryb. Ale to na pewno nie jest Bazylozaurus. Może to jest Mozazaurus? Czy to możliwe, że on tu był? Nie, raczej nie. Czy coś tu jest? Co tu jest?
Tam są perły, to na pewno. Elektroforus, to są elektroforusy. Czekajcie, aż sprawdzę, jakie tu mogą być podwodne stworzenia. Jest elektroforus, ammonit, którego już załatwialiśmy. Eurypterid, czyli ten taki krab, co nas na początku tłukł. Aha. I tyle. Nie krab, tylko rak. Więc... What? To te węgorze tak wydają te dźwięki? Czy te raki nie mogłyby tak wyć? Nie mam pojęcia. Niczego tu nie ma. Czy na pewno? Artefakt od krutnika. To nie jest to. Patrzcie to. Wow. Tam jest podwodna skrzynka. Ej no, ewidentnie coś krzyczy pod wodą, jakby to wieloryb był. Nie wiem, weźcie mi to wytłumaczcie, jak to możliwe. Czyli ta odnoga tutaj nie prowadzi... Tam jest coś wyżej, ale nie chcę się tam wspinać. Ta odnoga nie prowadzi tutaj nigdzie, tylko do tego artefaktu. I zgaduję, że druga odnoga jest dosyć bardziej niebezpieczna. Okej. Przyszliśmy stamtąd. Tutaj był ten artefakt, czyli teraz powinniśmy iść chyba tu. I tu już jest ciemno. Potrzebna mi pochodnia. Tam coś świeci. Lagnęło mi. Czyli coś chyba wczytuję. Tu nic nie ma. Chociaż nie, to chyba jest ta droga naokoło. Jestem odwodniony, czy ja mam... Mam wodę? Gdzie to jest ta droga naokoło? Chyba tu. Nie, to jest ten ślepy zaułek. Czyli ostatnio jak szliśmy... Wróciłem tu. Czyli musiałem coś pominąć chyba. To miejsce wygląda, no... Jakby tu dało się przejść, ale nie da się. O! Przejście! Ale skam. Jestem coraz głębiej, a ptaszki dalej ćwierkają. Mamy tu jakąś chyba otwartą przestrzeń i światło. Coś tu jest zielonego? A, roślinki. Jestem... w tym samym miejscu? Nie. To jest inne miejsce niż to, co był tamten artefakt. Znowu to coś harczy. To brzmiało jak bazylozaur.
To amonit wydaje takie dźwięki? Yo, what? Tam jest skrzyneczka, ale mnie ona nie interesuje za bardzo. Ja chcę tylko artefakt i sobie stąd pójść. Ale walki jakoś nie ma. Tylko raz się jakby zabiłem. Nie. Nie, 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 nie. Na to się nie pisałem. Ale tu nic nie ma, prawda? To jest skamielina. To jest koralowiec. Tu coś w ogóle jest? Tam chyba jest jakieś wyjście. Albo... Nie wiem, czy tam coś jest. Mam nadzieję, że tak. Jest coś. Dobra, tu akurat pierwsze miejsce, w którym przepłynąłem bez oberwania. Tu jest duże miejsce z skorpionem, dilofozaurami. Spoko. Co to jest? Wait a second. Toż to nie toperz! Oj, tu dużo rzeczy będzie chciał mnie zabić. Tam też są nietoperze. Oj, ja bym chciał ich wyeliminować w sposób bezpieczny w miarę. Nie władować się tam we wszystkich naraz, tylko po kolei ich. Pięknie. O to chodziło właśnie. A drugi się chyba Nie straszcie mnie, proszę. Drugi się chyba zblokował. Bo wygląda, jakby leciał w moją stronę. Czyli mnie widzi, ale no... Nie robi zbytniego postępu. Dobra. Jak się używa... Tak. A jakbym... Jak mi padną spodnie, to ja nie wrócę. Ty no, ja nie wiem, co ja mam zrobić. A może ich użyć tylko w drodze powrotnej? Co to? Żółta skrzynka? Czy artefakt? Tylko skrzynka. Jakbym zdjął te spodnie, to jak wiele by się różniło? Niewiele. Dobra, łazimy bez nich. Bez spodni. Nie mogą nam paść. W drodze powrotnej tu nie będzie nikogo praktycznie, więc na luzie będę mógł sobie przejść. A te dilofozaury to ja mogę ich się pozbyć tutaj, że one sobie po prostu spadną, nie? One sobie tam zlecą na dół. A, wiele nie zleciały. Ale tam jest to kolczaste, to to. I tam ja bym bardzo nie chciał zlecieć. Tam są 3 nietoperki. I... Trafiony? Mam 6 strzał. 4 nietoper... 5 nietoperków!
Nie! Bij ich! Jestem pod wodą. Wróciły się? Większość się wróciła. Ale ten nie. Dobra. Jak bardzo mi rozwaliły rzeczy? Nie bardzo. A podobno łatwo rozwalają. Tak bardzo łatwo. Okej. Co jest? A, oni znowu się... On się klasycznie bawi w uciekanie. A potem wróci mnie naparzać. O? A nie mówiłem? Yo, what? Tak czy siak? Leży. Jeszcze 30 naboi. Czekaj, ile ich padło? Wszystkie? Mam nadzieję, że tak. Hop! Tutaj coś na mnie skrzeczało. Dilofozaury tam umierają. Tutaj jest ten nietoperek. Uwięziony. Drze się na mnie, skubaniec. Tam są kolejne. Tu jest kolejny. A gdzie artefakt? No, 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 no. Tego dziada bym bardzo nie chciał. Plunął. I nie trafił na szczęście. Czekaj, on może jakoś włazi po ścianach? Chyba nie. Zgaduję, że już tam spadł na dół. Hehehe, skubaniec. Czyli tak naprawdę najgorsze są tutaj nietoperki. Mogłem w sumie wziąć dwie strzelby. Żeby mieć tutaj dużo naboi. Strzelmy w tamtego, który się uwięził. I nie mogę go nawet trafić. Do tego. O! Już będę mógł go trafić. Giń! Jeden padł. Kurde. Co jest? Mega wścieklizna, gwałtowny spadek energii i zdrowia. Mega rabis! Dobra. Zbijmy sobie staminę. Żeby spadało życie. Znaczy energia i jedzenie. A odnawianie jedzenia to życie. Nie mogę odnawiać jedzenia. Znaczy tej energii. W ten sposób nie może mi spadać jedzenie. Ciul wie, czy przeżyję. Again. Ale tym razem będę mógł tu normalnie wrócić.
Mam narkotyki? Nie. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. No chciałbym, żeby tak szybko biegło. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Przeżyję. Na luzie. Dobra. Teraz trzeba poczekać. Dosyć dużo. Bardzo dużo. Dobra. Prawie full HP i dosyć mocno zbite jedzenie. O to chodzi. I tamtego chciałbym rozwalić. Ale go pewnie nie trafię. <gasps> Trafiłem go w końcu. A tamten drugi się nie zainteresował. Pięknie, pięknie. O! Obijam typowi kolegę, a typo się uwolnił. A kolega jest jakiś głupi. Dobra, trzeba ruszyć dalej. Czas tu zeskoczyć. Nic? Nic, nic? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, dobra, dobra. Jest git. Tam wolałbym nie skakać. Jakby użyć? Nie, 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 nie. Źle, źle, źle. Tak nie można. Ja bym może użył kotwiczki i skoczył tam, bo tam jest wyższe jakby. Ja stąd mogę zeskoczyć zarówno tam, jak i tu. Aczkolwiek tu widzę, że nic nie ma, więc tutaj nie potrzeba mi skakania, ale tam mogę przejść. Więc tak, muszę po raz pierwszy użyć tego. Gdzie to jest? Tu. Wziąłem tego dużo, zrobiłem, bo myślałem, że to będzie mi tak bardzo potrzebne. Tyle razy. I pyk. I pyk. Jak to działa? Powiedzcie mi. Załaduj do kusza, wystrzel kość. No super, wystrzel dwie, wystrzeliłem dwie. A. O, bo tamta nie zadziałała w ogóle. Tak w ogóle nie zadziałała. I można do tych takich luźnych kamyczków, w sensie tych takich, co można je rozwalić. No świetnie to zrobiłem. Czekaj. Hop. Co jest, no? O!
I teraz potrzebuję tego. Ziup. Ha! Ładnie. Fajne to. Dobra. Czas to zdjąć. A, to tylko ty. Jak mocno truję? Wolę użyć tego. Stajesz się bardzo A to usypia, a nie... Dobra, chciałbym wiedzieć, co jest tam. Bo to może być to. Tak właściwie. Jest coś jeszcze? Jakieś nietoperki tu blisko? Bo tam wiem, że jest nietoperek jeden, ale blisko. Tam jest Dilo chyba. Aha. I tyle. Dobra, czas ponownie użyć kotwiczki. O, tam. Pięknie się utworzyło, dobra. A czy ja mógłbym do tego się złapać tak bez niczego? A, no tak, mogę zjechać. Ale już podjechać nie mogę. Proszę nie zabijać. Jest artefakt. Aczkolwiek... Nie, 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 ja się boję. Jak to zrobić? Mogę tu podejść gdzieś wyżej? Dałoby radę? Jakby się uprzeć? Czyli jedno tu, a drugie na przykład tam. Właśnie. O. I tu się pan sypnął. Czyli nie można do końca tam, tylko bardziej... Trzeba bardziej pionowo to zrobić chyba. Po prostu. O, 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 o. Tak, pięknie, pięknie, pięknie. Teraz tu. Ha! Dobrze. Teraz stąd. O... Tam. Pięknie, zahaczyło. Dobra. Myślałem, że nie przejadę, bo tam linka przechodziła przez kamień. Co jest? Jestem w skale. Help. Użyj. Ja to po prostu wezmę. Artefakt pożeracza. A? Linka pękła. Dobra, jednak przydało się to, że wziąłem ich tu tyle. Ja bym to zrobił tak.
Żebym wziął jedno tu, a drugie bym wziął jakoś... No tak, żeby nie walnąć w te skałki. Jakoś tu. Teraz nie spaść. No zdupiłem jak nic. Tak. Tu jedno. I tutaj jest drugie, ale czy... Może wykorzystam to, że jestem wysoko, co? Na przykład w ten sposób, że wezmę sobie jedno, podłączę tu, a drugie sobie podłączę na przykład od razu przy wyjściu. Udało się! Panie i panowie, udało się. Mam artefakt. Czyli tylko... Jeszcze tylko do The Lair. I bosik. A raczej trzy bosiki. Jeśli chodzi o Ark 2, to nie będę go ogrywał. Jakby ja po prostu chcę skończyć tą grę i tyle, bo... No po pierwsze zajmuje mnóstwo miejsca. Ja mam mały dysk. I przez to mam dosyć problemy z instalowaniem różnych rzeczy, na przykład teraz, no... No musiałbym wywalić na przykład między innymi Arka, żeby zainstalować Assassin'a Odyssey, który waży 110 giga. Co prawda znalazłem narzędzie do kompresowania gier, ale nie bardzo to starczy. No i w dodatku już mi się trochę nudzi ta gra, w sensie jakby rzeczy, które robię na odcinkach, są spoko, ale jakby przygotowywanie się do nich jest męczące po prostu. Teraz został nam jeden dosyć duży problem, wyjście stąd. Nie ma tu nic. Chodź do mnie, paruwa. Bierzemy ją do kryokapsuły, a my musimy stąd jakoś wyjść. Mam nadzieję, że jak jeden climb pick mi się zużyje, to on użyje drugiego. Okej, tak. Teraz tu z powrotem. Tu. Jakoś to idzie. Do czego mogę się przyczepić teraz? Kurde. Jak trudno stąd wyjść. Wejść spoko, zrobiłem to przez przypadek. Ale z wyjściem jest gorzej. A, no i z wejściem tak, żeby przeżyć. Też jest little problem. Co jest? Chciałem zeskoczyć normalnie, tak? Tak, o, tu, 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 tu. Nie tak. Patrzcie, no co to ma być?
Chciałem normalnie wskoczyć, a mi wzięło, cofnęło mnie. <gasps> A nie mogłeś użyć następnego? Jestem! Wróciłem! Prawie. Kontynuując poprzednią kwestię z ogrywaniem Arka. Jakby po prostu nic dalej nie będę robił, jeżeli to by była jakaś... Jeżeli bardzo by wam się podobała ta seria, to spoko, mógłbym robić jakieś dalsze rzeczy, ogrywanie bossów na wyższych poziomach trudności, jakieś tam budowle fajne albo tekowe rzeczy, bo jest ich dosyć dużo fajnych takich tekowych rzeczy. Jednak prawie nikt tego nie ogląda, więc no myślę, że nie ma sensu po prostu tego ciągnąć i no te dwa odcinki i koniec. Dlaczego te climb piki są takie zbagowane? No co jest? No, także jestem. A w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.